Dzień dobry, moi drodzy, witam serdecznie we wtorkowy ranek z kolejną audycją. Tymczasem ta audycja będzie moją odpowiedzią na raport, strategię rządową na lata 2021-2030. Wylano piękny fundament. Teoretycznie na papierze bardzo ładnie to brzmi, wszystko gra i bucy, jak to mówi przysłowie ludowe, gorzej w praktyce. Ale na początku, zanim zacznę, przejdę do tematu, chcę powiedzieć, że zaczyna się to, czego się obawiałem. Zaczyna się wymuszanie, mianowicie jeśli chcesz iść na rehabilitację, musisz mieć albo co 2 tygodnie test, albo proponują szczepionkę. Robią to już praktycznie wszystkie szpitale, między innymi przy całej świadomości tego, że szczepionki nie ma, a test zrobiony w środę może w piątek wykazać zupełnie inny wynik. Sytuacja wygląda w ten sposób, że wjeżdżasz do szpitala, na przykład w poniedziałek, robią ci test, na 48 godzin wysyłają cię do domu, po czym z powrotem musisz przyjechać na swój własny koszt i nie obchodzi szpitala, czy w międzyczasie, czy ty jesteś w domu, czy gdziekolwiek. Miejsce od izolacji też sobie musisz szukać sam. Wygląda to także w ten sposób, że musisz po szpitalu, po korytarzach chodzić w masce. Podchodzisz tylko do bramy, absolutnie nie ma żadnych wyjść, żadnych odwiedzin. Ludzie są absolutnie odizolowani. No taki powiedziałbym mini obóz, to tak wygląda w ten sposób. Nie ma to nic wspólnego z rehabilitacją. Ja wiem, że to nie jest wynik szpitala, oni dostają, to nie jest wymysł szpitala. Oni dostają takie wytyczne najprawdopodobniej z NFZ-u, NFZ od ministerstwa i kornie go realizują, ale nie ma nic wspólnego to z rehabilitacją i ja jestem pierwszym, który jeśli zostanie złożony pozew zbiorowy, do takiego pozwu się dołączy i radziłbym skarżyć Departament Świadczeń i Rehabilitacji NFZ-u, dlatego że tutaj jest absolutne złamanie konstytucji, albowiem konstytucja gwarantuje mi dostęp do opieki zdrowotnej i tak to wygląda. Natomiast jeśli chodzi o sytuację osób niepełnosprawnych, to w tej chwili jest tak, że jest 1971 zł zasiłku bez możliwości podjęcia absolutnie jakiejkolwiek pracy i jest jakiś tam nierewaloryzowany od lat, mimo tego, że było wiele, wiele protestów, zasiłek, który wynosi w tej chwili 215 zł. I jest absolutnie niepotrzebne zróżnicowanie między niepełnosprawnością, która powstała po urodzeniu, a niepełnosprawnością, która została na przykład nabyta. Tam te widełki są relatywnie przy niepełnosprawności nabytej relatywnie mniejsze. Moje środowisko nie wierzy w żadne tam strategie, raporty, rzeczywistość. To jest wszystko ładnie wygląda oczywiście na papierze. Wszystko sprowadza się do tego, żeby się dany polityk z tej czy innej partii mógł przed wyborami pochwalić, obniżyć tam podjazd czy cokolwiek innego. Natomiast tutaj potrzeba jest, bo mnie nie interesuje to, że oni mi tam obniżą podjazd tu i tam, tylko mnie interesuje to, czy ja mam gdziekolwiek z kimkolwiek wyjść i czy po śmierci opiekunów lub rodziców ta opieka będzie systemowa, a cały czas twierdzimy, że jako osoby niepełnosprawne, że jesteśmy niewidzialni i nas się widzi tylko przed wyborami. Takich rodzin z osobami niepełnosprawnymi jest około od urodzenia z niepełnosprawnością złożoną jest około 245 tysięcy. Przy czym wedle danych Głównego Urzędu Statystycznego, i to podaję dane z Głównego Urzędu Statystycznego, rodzin z osobami niepełnosprawnymi żyjących na skraju ubóstwa jest około 500, jest około 5%. Jeśli mam na myśli ubóstwo, to tutaj nie chodzi o to, że trzeba sobie kupić 3 samochody w ciągu roku, tylko tutaj chodzi o to, że te osoby bardzo często borykają się z materialnymi problemami. Przede wszystkim chodzi nam teraz o to, że bardzo poważnymi, związanymi z brakiem pieniędzy na podstawowe terapie, na rehabilitację, koszt domu opieki, no to jest 2, 3, 4 tysiące w zależności od standardu, a renta socjalna przyznana przez orzecznika ZUS-u Na skutek całkowitej niezdolności do pracy wynosi 1030 zł minus podatek, bo musicie wiedzieć, że te renty są opodatkowane i w tej chwili moje środowisko absolutnie domaga się i żąda i tego, żeby pandemia nie przykrywała prawdziwych problemów, mianowicie szerokiego dostępu do rehabilitacji, bo ona jest dalej limitowana i to nieprawda, że zostały zniesione limity, tylko tych limitów już nie pilnuje w tej chwili NFZ, tylko ich pilnuje szpital. I szpital ma ściśle pilnować kolejek w tej chwili dla takich osób jak ja. Rehabilitacja z NFZ-u przysługuje raz do roku, jest to 45 minut i to wszystko. W ośrodku rehabilitacyjno-ortopedycznym przez okres 4, 3, w nagłych przypadkach, po wylewach, po udarach lub po zabiegu operacyjnym okres rehabilitacji wynosi 6 tygodni. Mianowicie domagamy się tego, żeby wprowadzono coś takiego jak w Stanach Zjednoczonych i w Austrii, i w Europie Zachodniej. Nazywa się to Relative Survivor, czyli zawodowy członek rodziny, koordynator opieki geriatryczno-opiekuńczej, który podnosi jakość życia osób niepełnosprawnych, dostępny 24 godziny na dobę, między innymi w Stanach Zjednoczonych, Niemczech, Austrii i krajach Europy Zachodniej. I ten Relative Survivor, po angielsku, a po polsku zawodowy towarzysz rodziny, ma na celu opiekę nad takim pacjentem, dostosowuje plan terapii, pomaga wyszukiwać specjalistów, układa plan rehabilitacji, towarzyszy przy wizytach lekarskich, może przyjść sam lub wysyła wolontariuszy, jeśli matka lub ojciec lub cała rodzina potrzebują wyjść na zakupy lub wyjechać. Stanowi taki rodzaj jakby opieki wytchnieniowej, której w Polsce absolutnie nie ma, a czego środowiska z osobami niepełnosprawnymi, między innymi Fundacja Oswoić Los, domaga się od lat, żeby wprowadzono w końcu opiekę wytchnieniową i asystenturę osobistą dla osób niepełnosprawnych i ich rodzin. Naprawdę za 1970 zł, mając dziecko niepełnosprawne, no nie można wyżyć, skoro wedle wszelkich dostępnych danych podstawowa cena turnusu rehabilitacyjnego to wynosi około 2000 złotych i to są dane rządowe, więc oni sobie sami zaprzeczają, bo namawiają ludzi do tego, żeby absolutnie podnosić dzietność i dają te słynne 500+, które teraz ma być rewaloryzowane i ta rewaloryzacja ma wynosić tam około 40 zł, bo takie są komunikaty. Ale absolutnie potem nie ponoszą odpowiedzialności za to, co się z tymi dziećmi, co się z tymi rodzinami dzieje. A najczęściej jest tak, że osobę niepełnosprawną, dziecko niepełnosprawne wychowuje jeden rodzic. Najczęściej jest tak, że ojca bardzo przerasta później odpowiedzialność. Do tego wszystkiego dochodzi strach przed tym, że sobie nie poradzę i najczęściej zostaje z tym wszystkim matka sama. Do takich sytuacji nie można dopuszczać. No, chcąc podnosić dzietność, chcąc, żeby w Polsce rodziło się jak najwięcej dzieci, nie dając kobietom opieki po urodzeniu, po porodzie, no nie można zmuszać ludzi do heroizmu, bo ta kobieta wie, że jak przyjdzie co do czego, to i tak zostanie z tym wszystkim sama. I domagamy się właśnie tego, żeby rodzice, którzy mają osoby niepełnosprawne w rodzinie, opiekują się nimi, mogli właśnie pracować choćby zdalnie. Skoro ta praca online już ma zostać uregulowana kodeksem pracy i trwają w tej chwili rozmowy między rządem, radami przedsiębiorców i związkami zawodowymi, jak to uregulować, żeby ta praca już na stałe weszła do kodeksu pracy i była po prostu jednym z rodzajów wykonywanych prac, to moim zdaniem należy tę pracę kierować do osób, którzy tej pracy naprawdę potrzebują, mianowicie do osób, które wychowują dzieci, osoby dorosłe, niepełnosprawne, tak żeby one nie wypadały z rynku pracy, a żeby mogły na tym rynku pracy się utrzymać, bo to są osoby bardzo często wysoko wykwalifikowane, posiadające odpowiednie wykształcenie i przy odpowiednio skonstruowanym warsztacie pracy zdalnej. Te osoby mogłyby absolutnie, absolutnie funkcjonować i jakby być stale obecnym na otwartym też rynku pracy. Czego jeszcze jako osoby niepełnosprawne potrzebujemy? Asystentury osobistej, która musi się wiązać już z rekrutacją w obrębie szkoły. Powtarzam to wielokrotnie, takie osoby jak ja, osoby, które już w jakiś sposób zaakceptowały swoją niepełnosprawność, mówię w jakiś sposób, bo całkowita akceptacja niepełnosprawności to byłoby udawanie. Po prostu trzeba się mniej lub bardziej, mocniej lub gorzej lub lepiej nauczyć z tą niepełnosprawnością żyć. No i tyle. I takie osoby jak ja powinny być w stałym kontakcie właśnie z dyrektorem szkoły, z gminnym lub miejskim ośrodkiem pomocy społecznej, żeby wiedzieć, że na przykład w danej szkole odbywa się godzina wychowawcza i nauczyciel chce zorganizować pogadankę o prawdziwie rozumianej tolerancji. I ja służę taką pomocą, mianowicie i bardzo chętnie się swoimi spostrzeżeniami, swoimi sugestiami, tym, co należy zrobić, aby osobom niepełnosprawnym żyło się naprawdę lepiej na poziomie europejskim. Naprawdę, a nie tylko w teorii. Ja bardzo chętnie służę, tylko też chciałbym, żeby się to nie odbywało tylko i wyłącznie przed jednymi lub drugimi wyborami, tylko żeby się to odbywało na przykład raz w miesiącu, czy dwa razy w miesiącu. I w taką organizację takich zajęć jestem gotowy uczestniczyć, jestem gotowy je pomóc zorganizować i służę całą swoją wiedzą na ten temat. I jak mówię, opieka wytchnieniowa, ponieważ te rodziny, które się opiekują takimi osobami, to także rodziny, które mają swoich własnych partnerów. Bardzo często osoby niepełnosprawne, zdarza się, że mają rodzeństwo i jeśli choruje jedna osoba, to bardzo często przekłada się na chorobę całej rodziny. No i taka opieka wytchnieniowa rozwiązałaby parę spraw, bo te wszystkie strategie bardzo ładnie brzmią, tylko jak mówię, no to są wylane pod dom fundamenty, natomiast jak przychodzi co do czego i trzeba stawiać mury i trzeba umacniać ten dom i stawiać wiechę na dachu, no to już chętnych nie ma i wszystko się rozsypuje w teorii, a my najczęściej jesteśmy wykorzystywani do tego czy owego przed wyborami, żeby sobie PR poprawić. No nie ma na to mojej zgody. Tak samo jak widzę wyraźne różnice między sytuacją, szeroko rozumianą sytuacją psychospołeczną osób niepełnosprawnych na wsi, a osób niepełnosprawnych w mieście, gdzie Właściwie wszelkie, choćby nawet teoretyczne problemy związane z pomocą osób, programy związane z pomocą osób niepełnosprawnych kieruje się do dużych miast, natomiast małe miasta i wsie pozostają dalej na uboczu i bardzo często ci niepełnosprawni ze złożoną niepełnosprawnością są zostawiani sami sobie na łasce starzejących się przecież rodziców. No i naprawdę bardzo, bardzo wiele rodzin w związku z tym przeżywa dramat, bo się zastanawia, co będzie dalej, no, jak to dalej będzie wyglądało. Takie teksty w stylu niech on zamknie oczy przede mną, bo jak ja umrę, to on sobie nie poradzi, są na wsiach i w małych miejscowościach na porządku dziennym. Bardzo często się zdarza też tak, że to najpierw trzeba rozmawiać z rodzinami i wiele rzeczy tłumaczyć, a dopiero później rozmawiać z osobami niepełnosprawnymi. Także uważam, że no tutaj cały czas jest potrzebna też praca nad mentalnością, budowa ośrodków pomocy dziennej, gdzie taka osoba niepełnosprawna, rodzic czy opiekun będzie mógł pójść i się dowie, co w danym przypadku się należy, jaka pomoc, co się nie należy, gdzie jej szukać, w jakiej wysokości i tak dalej, i tak dalej. No, pomoc dla osoby niepełnosprawnej nie może też być uzależniona od dochodu, musi być uzależniona od stopnia niepełnosprawności i chciałbym doczekać w życiu jednej rzeczy, żeby te osoby niepełnosprawne zostały włączone w plany motywacyjne pomocy, która ma ich dotyczyć, bo mam takie wrażenie, że te wszystkie strategie, raporty powstają gdzieś na poziomie urzędów, a w rzeczywistości się ma to nijak do życia i życie później wszystko weryfikuje, no bo nie można się przerzucać odpowiedzialnością związaną z tym, czy rower rehabilitacyjny jest urządzeniem rehabilitacyjnym, czy nie jest. Bo dla NFZ-u jest, a dla Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie już nie jest. I oni tam mają swoje tabele i wedle tej tabeli rozporządzają, a jak wiadomo, no papier przyjmie wszystko. No to do takich sytuacji nie można dopuszczać. Jako środowisko też mamy i wiemy, że pieniędzy dla osób niepełnosprawnych troszkę jest, tylko że są one najczęściej trzymane przez ludzi układu, przez różnych dyrektorów, przyjaciół dyrektorów, prezesów i bardzo często taki zwykły rodzic osób niepełnosprawnych no nie ma możliwości walki z całym aparatem urzędniczym. No, raz, że nie ma na to siły, bo musi się skupić na rehabilitacji swojego dziecka. Dwa, że no to są ludzie, którzy po prostu żyją z tego haraczu i z tej niepełnosprawności jest bardzo wiele ludzi takich, którzy się kręcąc przy takim jednym czy drugim niepełnosprawnym w koło, no nieźle sobie z tego żyją i to też trzeba powiedzieć jasno, że wiele tak zwanych problemów, programów pomocowych związanych z tym środków finansowych się rozmywa i idzie zupełnie nie na te cele, na które powinno iść. I niedopuszczalne jest też to, żeby telewizja dostała 2 miliardy rocznie, a osoby potrzebujące pomocy i zbierające na terapię genową albo na rehabilitację swojego dziecka musiały żebrać o 1% albo posiłkować się fundacjami, bo te fundacje, statuty tych fundacji są też tak skonstruowane, że około 5%, prawda, z zebranych środków idzie na tak zwane cele statutowe, czyli na prezesa i jego przybocznych. No, powiedzmy to wprost, jesteśmy dalej niewidzialni, jesteśmy dalej zostawieni, a cała ta sytuacja koronopandemiczna spowodowała jeszcze dodatkowo to, że są potężne utrudnienia w rehabilitacji, bo szpitale odgórnie żądają albo testów, albo szczepionek. I jak masz szczepionkę, masz wszystko. Między innymi dotyczy to wojewódzkiego szpitala na Kamińskiego i jest wiele takich innych szpitali, gdzie ludzie są odizolowani, pozbawieni odwiedzin i wymaga się od nich co 2 tygodnie testów lub szczepionek. Jak masz szczepionkę, masz wszystko. Jak nie masz szczepionki, nie masz nic. I tutaj naprawdę jest konieczność złożenia pozwu zbiorowego i wymuszenia pewnych rzeczy, bo jak mówię, opieka zdrowotna jest prawem konstytucyjnym. A konstytucja jest na wszelkie możliwe sposoby łamane. Ostatnio moja koleżanka Patrycja Mąka opublikowała też list związany z sytuacją w onkologii. Tutaj kolejny dramat. Jest jeden koordynator onkologiczny na 40 pacjentów i szumne zapowiedzi pana ministra, że w onkologii może się coś ruszy za 2 lata. Za 2 lata, drodzy urzędnicy, to już nie będzie co zbierać.
Bo ten chaos pandemiczny przykryje wszystko i uważam, że to jest wygodne dla Was, bo służy to tylko i wyłącznie utrzymaniu Waszych stołków. Jeśli chcemy naprawdę, żeby ta sytuacja i te osoby niepełnosprawne funkcjonowały samodzielnie i odwołujemy się do Europy, to bierzmy odpowiedzialność jako państwo za te chore dzieci, zanim zaczniemy namawiać do tego, żeby wzrastała dzietność. Bo dzietność to nie jest 500+, dzietność to jest dostępność do żłobka, dzietność to jest możliwość szybkiego powrotu do pracy po urlopach macierzyńskich, dzietność to jest świadomość tego, że jak urodzę chore dziecko, nie daj Boże, z porażeniem mózgowym lub inną chorobą złożoną, to nie zostanę w tym wszystkim sama i będę miała cały aparat państwa, który będzie stał za mną, a nie będzie używał narzędzi biurokratycznych do tego, żeby się obrócić przeciwko mnie. Przede wszystkim należy znieść też marżę na sprzęt rehabilitacyjny, bo zanim sprzęt rehabilitacyjny zejdzie z taśmy produkcyjnej i dojdzie do sklepu, to ileś osób po drodze na tym zarabia i cena wózka inwalidzkiego elektrycznego też musi być odpowiednio wysoka, więc tutaj też potrzebne są pewne uregulowania. No i przede wszystkim potrzebna jest praca mentalna z osobami niepełnosprawnymi i z ich opiekunami, bo czasami nie wiadomo, kogo leczyć szybciej, kto większej pomocy wymaga, czy ci opiekunowie, czy ci niepełnosprawni. No. Także tutaj jest mnóstwo pracy do wykonania, ale na pewno nie zrezygnujemy jako środowisko z możliwości wywalczenia sobie rehabilitacji, zniesienia opłat covidowych, bo w niektórych gabinetach rehabilitacyjnych i takie słuchy do mnie dochodzą, wprowadzono też opłaty covidowe, gdzie dolicza się dodatkową opłatę za maseczki i tak dalej, i tak dalej. No i przede wszystkim, skoro 94% niby już medyków jest wyszczepionych preparatami sprowadzonymi przez polski nierząd czy rząd, to otwórzmy szpitale, znieśmy zakaz odwiedzin i zacznijmy naprawdę tych ludzi rehabilitować. Niech oni wychodzą na spacery, uodparniają się, niech ta rehabilitacja ma rzeczywiście wymiar taki, jaki powinna mieć. I nie pozbawiajmy ludzi opieki psychicznej i ruchu, przede wszystkim ruchu.
Tego bym sobie życzył i wiem, że to jest bardzo, bardzo, bardzo długi proces i tak jak mówię, no znam wiele, wiele przypadków, między innymi boreliozy, która teraz jest nieleczona, bo jest COVID i trzeba na jedno się tylko i wyłącznie nastawić, bo wszyscy inni są pomijani. No mnóstwo, mnóstwo przypadków, gdzie ludzie są zaniedbywani, zamknięci, zostawieni sami sobie i w białych rękawiczkach wymusza się na nich albo testy, albo szczepionki, których nie ma i długo, długo jeszcze nie będzie przy takim systemie umów, kontraktacji i lobbingu. Ale to nie zwalnia z odpowiedzialności o tym, żeby działać, żeby krzyczeć i żeby się domagać tego, że osoby niepełnosprawne ze złożoną niepełnosprawnością, po wypadkach, osoby obłożnie chore mają swoją godność i ich opiekunowie również potrzebują rehabilitacji, systemowej opieki zdrowotnej, opieki wytchnieniowej, z racji tego, że oni również chcą mieć swoje życie i również chcą to życie z tą osobą niepełnosprawną spędzać godnie. A jeśli nie ma opieki systemowej i nie ma wsparcia systemowego na co dzień, no to się wcale nie dziwię, że tu i ówdzie pojawiają się i ludzie tacy jak ja walczą o szerszą dostępność eutanazji w systemie. No. Ponieważ nie bierze się odpowiedzialności za to, że człowiek, który się urodzi chory, potrzebuje absolutnie od urodzenia do śmierci praktycznie systemowej opieki wsparcia, żeby mógł godnie żyć. I nie wystarczy tu dać 500 zł czy 1900 zł, tylko tu trzeba obudować to systemowym wsparciem. Opieka na telefon, właśnie ten Professional Survivor, asystentura i tak dalej, i tak dalej. Zniesione marże na sprzęt rehabilitacyjny, zmniejszona biurokracja i porządek w systemie orzecznictwa, bo jest mnóstwo jakichś komórek przy wojewodach, gdziekolwiek przy wojewodach PCPR-ach, gdzie zaświadczenie o niepełnosprawności uzyskują ludzie, którzy absolutnie nie powinni takiego zaświadczenia mieć i również na tym żerują i z tego korzystają. I przede wszystkim uporządkowanie systemu orzecznictwa i systemu finansowego i włączenie rodzin z osobą niepełnosprawną w budowę całego systemu. Inaczej się po prostu nie ruszymy i osoby niepełnosprawne dalej będą ofiarami swojego własnego kalectwa, dalej będą ofiarami tej feudalno-komunistycznej mentalności, z którą obecnie mamy do czynienia.
I obyśmy w końcu ruszyli do przodu, bo na razie to mam takie wrażenie, że świat idzie do przodu w jakimś tam kierunku, a my stoimy w miejscu i dalej się kręcimy wokół własnej osi. Fundamenty w deklaracjach, w programach oczywiście zostały wylane, czas na praktyczne działanie i konkretnie przekuwanie doświadczeń w te działania, które mają się wyrażać w codzienności i w ogromnej pracy nad mentalnością i zbliżaniem się osób niepełnosprawnych do tego naprawdę środowiska, w którym oni powinni żyć, jeśli nie chcemy na przyszłość utrzymywać ofiar <clears throat> i wypłacać tylko rent, to należy w jakiś sposób mniejszy lub większy, zgodnie z ich potrzebami, wsłuchując się w osoby niepełnosprawne, w głosy ich rodzin, no, te osoby usamodzielniać. Dziękuję bardzo za tę audycję. Podaję numer telefonu 666 268 395 666 268 395. Marcin Marcin, to jest mój Facebook, Marcin Marcin i Marcin Podłoga Antoniak 79 @wp.pl. Marcin Podłoga Antoniak 79 @wp.pl z małej litery. Dziękuję za już, na pewno będzie jeszcze do usłyszenia, do zobaczenia. Służę pomocą, służę obecnością. Proszę się zwracać merytorycznie, krytykować, komentować. Postaram się na wszystkie Państwa pytania merytorycznie i zgodnie ze swoją wiedzą odpowiedzieć. A na dzisiaj już dziękuję. Życzę Państwu miłego dnia, do usłyszenia i do zobaczenia.